Terminy w ubezpieczeniach. Terminy płatności, terminy początku i końca polisy, termin sprzedaży pojazdu czy majątku mają duże znaczenie w przypadku ubezpieczeń. Niezachowanie ich może grozić dużymi konsekwencjami. Zachowanie terminów początku i końca polisy dla ubezpieczeń obowiązkowych ma największe znaczenie, nawet jeden dzień przerwy może sprawić, że otrzymamy karę z UFG. Ważny przykład. Termin początku polisy od 10 stycznia. Termin końca polisy do 9 stycznia. Wznowienie powinno nastąpić od 10 stycznia. Jeżeli kolejna polisa będzie zawarta od 11 stycznia, to już za jeden dzień spóźnienia może zostać naliczona kara. W ubezpieczeniach dobrowolnych typu ubezpieczenie nieruchomości, zapomnienie o terminie końca polisy skutkuje zakończeniem ochrony. Od tego momentu może się wydarzyć wiele nieprzewidzianych wypadków losowych, za które nie otrzymamy odszkodowania. Brak zgłoszenia np. Sprzedaży pojazdu sprawia, że w mniemaniu towarzystwa ubezpieczeniowego umowa nadal jest ważna na osobę wskazaną w polisie. Przypomnienia związane z ubezpieczeniem nadal będą przychodzić na tą osobę. Zgłoszenia sprzedaży najlepiej dokonać od razu po zakupie, oszczędza nam to niepotrzebnej korespondencji lub telefonów od ubezpieczyciela. Zawsze pilnujcie terminów i czytajcie dokumenty, które podpisujecie.